Siemano maneczko, z tej strony znowu ja, Lord Kostek. Dzisiaj wam pokażę, e, o której godzinie będą filmy. Na dwóch pozostałych kanałach też wam pokażę. E, wygląda to tak. W poniedziałki będzie o dziesiątej, we wtorki o szesnastej trzydzieści, w środę też o szesnastej trzydzieści, w czwartki o czternastej, w piątki nie ma filmów na tym kanale, w soboty o ósmej, w niedzielę też nie ma filmów na tym kanale. Mm. Mógłbym to zakończyć, tylko że zrobi mi się to jako short. Więc ym, po prostu cześć. Jeszcze tak możemy poczekać chwilę. Za chwilę wam też prześlę, które przywitanie wam się najbardziej podoba. Na razie zostajemy z siemanemaneczko, z tej strony znowu ja, Lord Kostek, ale może będziecie chcieli zmienić. Nie wiem, może wam się nie podoba, może podoba. Do zobaczenia w następnym filmie, znaczy on będzie za chwilę. No to pa.